Cześć, dzień dobry wszystkim. Dzisiaj kilka takich informacji związanych z infotainmentem w tym samochodzie, ale nie tylko. Zacznę od tego, że to może być informacja też cenna dla za, nie wiem, 2-3 lata potencjalnego kolejnego właściciela. Wczoraj właśnie auto przeszło przegląd i tu mogę zacytować pana diagnostę. Nie ma się do czego przyczepić. Bardzo lubię takie słowa, więc jest super. Druga sprawa to pytanie do posiadaczy takiego auta, bo faktycznie tam udało mi się gdzieś pozagłębiać w informacje związane z tym ustawieniem świateł i światła mijania są na Europę ustawione, natomiast światła długie, drogowe są ustawione w tym trybie w komputerze na Bixenon, a nie na bilet. No i będę to musiał na wiosnę przeprogramować w ASO. A może nie w ASO. No w ASO jest to kwota 460 zł. Jeżeli ktoś takie coś robił sam, wie jak to zrobić, jakim komputerem i może za jakieś mniejsze pieniądze, to chętnie bym się odezwał. No a jeżeli nie, no to będę musiał zrobić to w ASO. No i teraz przechodząc jeszcze do tego infotainment system. Nie wiem, czy to ma związek jakiś, ale dwa razy jak były teraz takie mrozy po tam 12-13 stopni, to miałem taką sytuację, że system wgranej tej kijowskiej nawigacji miał problem z uruchomieniem. Raz nie włączył się w ogóle, a raz zanim się mapa załadowała, to strasznie mu to długo zajęło. I wtedy, kiedy się system nie włączył w ogóle, to pozostałe funkcje działały, natomiast w momencie, kiedy on mulił i się włączał za tym drugim razem, to też jakby zamulał kompletnie cały system. Jak ktoś kiedyś coś takiego miał, to dajcie znać, może to jest jakiś dziwny problem albo coś, nie wiem. Natomiast no, wystąpiło to tylko dwa razy. Natomiast zauważyłem, że odkąd mam ten samochód, czyli to już na wiosnę, w kwietniu będzie rok, czyli powiedzmy 3 kwartały, To ostatnio mi się to zdarzyło po raz chyba trzeci, że w momencie, kiedy telefon łączy się z samochodem, oczywiście cały system jest sparowany na Bluetooth, to nie połączył się przez Bluetooth, tylko połączył się jako rozmowa telefoniczna. Mówię, 3 razy mi się to zdarzyło, tak? Chyba 3 razy, odkąd mam samochód. No ale ten raz, który mi się zdarzył wczoraj, był najdziwniejszy, ponieważ wyłączałem samochód chyba ze 3 razy i jakby ten błąd pozostawał. On się cały czas łączył z telefonem przez rozmowę telefoniczną, a nie po Bluetoothie. Dopiero po dłuższym postoju, po dłuższym wyłączeniu silnika, tam gdzieś po 2 czy 3 godzinach, wtedy jak ponownie telefon się łączył, to już było ok. No i kolejna sprawa. Jeżeli ktoś tutaj pytanie i prośba o jakąś poradę, nie tylko do posiadaczy Kii Optimy, ale też innych samochodów tego koncernu, bo tak gdzieś po cichu zaczyna mi chodzić po głowie wymiana tego wyświetlacza, czyli wnioskuję, że wtedy też wymiana radia. I zastanawiałem się nad jakimś takim aftermarketowym, ale z ekranem tym takim 12-calowym, tam 12,3 cala, jakoś coś takiego. Jeśli ktoś coś takiego robił, ma doświadczenie i może polecić jakiś konkretny produkt, to dajcie znać. No i teraz jeszcze taka krótka zapowiedź, bo to też w nawiązaniu do wymiany ekranu. To mój tata w swojej Toyocie Corolli też z 19 roku właśnie sobie wymienił radio, wymienił sobie ten ekran na aftermarketowy, bo okazało się, że jakiś tam wypust Corolli, w tym właśnie się jego załapała, nie miał w ogóle Apple CarPlaya. I nie dało się go w żaden sposób prosty tam zrobić, a jakoś te adaptery kupowaliśmy, takie adaptery zewnętrzne, to coś, to tak nie chciało działać za bardzo. Natomiast w ASO mu powiedzieli jakieś tam dzikie ilości monet za zaprogramowanie tego, więc stwierdził, że kupi na AliExpress za 300 zł cały ekran już z wmontowanym CarPlayem i faktycznie działa to. Jak dla mnie jakość grafiki może tej wyświetlanej z kamery jest gorsza, ale poza tym całkiem spoko.
I do czego zmierzam? Do tego, że właśnie niedługo, myślę, że to będzie kwestia wczesnej wiosny, pojawi się może kilka filmów porównawczych, jeśli chodzi o Kię i Toyotę Corollę 1.8 hybryda. I planuję też takich kilka filmów, taką serię, gdzie zrobię sobie jakiś odcinek testowy <clears throat> i będę testował różne samochody, jeśli chodzi o średnie zużycie paliwa. To jeszcze muszę sobie dokładnie zaplanować, jaka to będzie trasa. Już tak wstępnie mam coś wymyślone. Też będę chciał te testy robić nocą, bo będę miał taką... Chciałbym przejeżdżać przez jedną drogę, która prowadzi przez taki piękny las, gdzie jest absolutnie ciemno, więc też przy okazji będzie można jakieś fajne testy świateł porobić. No i może coś z tego wypali. I ostatnia moja prośba do Was, bo naprawdę ja jestem w szoku, że te filmiki z tym moim ględzeniem się gdzieś tam nawet zaczynają komuś podobać, bo tych wyświetleń jest po kilkaset, a nawet po przekraczających 1000 czy 1500 na niektórych odcinkach. Ale jest tylko tam po kilka czy kilkanaście łapek w górę, więc jeśli mogę prosić, to będzie mi bardzo miło. A tymczasem pozdrawiam i jak ktoś ma jakieś ciekawostki związane z problemami dzisiaj poruszonymi, to jakbyście mogli dać znać w komentarzu, to będę wdzięczny. Trzymajcie się.